Marża i narzut. Co to jest i dlaczego nie można tego mylić? Halo, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Michał Grzesiak, witam Cię na kanale Biznes w sieci, na którym mówimy sobie o biznesie w sieci. Tak jak powiedziałem w moim ostatnim odcinku, aby czuć się dobrze w biznesie, powinniśmy się porozumiewać jego językiem. Tak więc dzisiaj na tapetę wskakują dwa pojęcia, marża oraz narzut. Zacznijmy od tego pierwszego. Czym jest marża i do czego ona w ogóle służy? Po pierwsze, marża jest różnicą pomiędzy ceną sprzedaży danego produktu lub usługi a kwotą zakupu danego produktu lub wytworzenia usługi. Marża określa zysk ze sprzedaży danego produktu ponad jego koszty wytworzenia lub ponad jego koszty zakupu. Marża może być wyrażona kwotowo lub procentowo. W jaki sposób obliczać marżę? Wyobraźmy sobie, że kupiliśmy maskotkę. Niech to będzie Pan Farmazon, którego Wam dzisiaj oficjalnie przedstawiam dopiero w czwartym moim odcinku. Jest to Pan Farmazon. Pan Farmazon, który będzie nam pokazywał, kiedy mówimy farmazony. Ale przejdźmy do rzeczy. Wyobraźmy sobie, że kupiliśmy Pana Farmazona, który jest maskotką i kupiliśmy go za kwotę trzydzieści złotych. Chcemy sprzedawać go na przykład za pięćdziesiąt. Tak więc w tym momencie przywołujemy sobie troszeczkę matematykę i liczymy razem. Otwieramy nawias. Bierzemy koszt sprzedaży, czyli pięćdziesiąt złotych. Odejmujemy od niego kwotę zakupu, czyli trzydzieści złotych. Zamykamy nawias, dzielimy, i uwaga, to jest bardzo istotne, dzielimy przez koszt sprzedaży i mnożymy razy sto procent. Jeszcze raz. Otwieramy nawias. pięćdziesiąt złotych jest to koszt sprzedaży naszej maskotki. Odejmujemy od niej trzydzieści złotych, czyli koszt zakupu danej maskotki. Zamykamy nawias, dzielimy przez koszt sprzedaży, czyli kwotę pięćdziesięciu złotych i mnożymy ostatecznie razy sto procent. Jak dobrze wiecie z zasad matematyki, na samym początku wykonujemy działania, które są w nawiasie. Tak więc pięćdziesiąt złotych minus trzydzieści złotych daje nam dwadzieścia złotych. I ten wynik z nawiasu tylko i wyłącznie to jest nasza marża kwotowa. dwadzieścia złotych. My chcemy wyrazić ją w wartości procentowej. W związku z tym dzielimy te dwadzieścia złotych przez kwotę sprzedaży, czyli pięćdziesiąt złotych. Następnie mnożymy razy sto procent, co daje nam wynik czterdzieści procent. czterdzieści procent to jest marża wyrażona w wartości procentowej. Tak więc na przykładzie naszego produktu, którym jest maskotka, możemy stwierdzić, że kupując coś za trzydzieści złotych i sprzedając za pięćdziesiąt złotych, mamy na nim marżę czterdzieści procent.
Jak to wygląda w przypadku narzutu? Narzut jest to kwota lub wartość procentowa, o jaką powiększono koszt zakupu w celu ustalenia jego ceny końcowej, czyli ceny sprzedaży. W jaki sposób obliczać narzut? I tutaj znowu działanie matematyczne. Otwieramy nawias i mamy koszt sprzedaży, czyli pięćdziesiąt złotych minus trzydzieści złotych koszt zakupu, zamykamy nawias i tutaj uwaga, tutaj jest różnica. Dzielimy ten nawias przez kwotę kosztu zakupu, nie kosztu sprzedaży, tak jak w przypadku marży, ale przez kwotę zakupu, czyli w naszym przypadku przez liczbę trzydzieści. Mnożymy to również razy sto procent. Wynik to sześćdziesiąt sześć przecinek siedem procent. Tak więc marża w przypadku zakupu maskotki wynosi czterdzieści procent, a narzut wynosi sześćdziesiąt sześć przecinek siedem procent. I zauważ jedną rzecz. Marża wyrażona kwotowo, nie procentowo, i narzut wyrażony kwotowo, nie procentowo, to ta sama wartość. To są te działania z nawiasu, czyli pięćdziesiąt minus trzydzieści w przypadku marży i pięćdziesiąt minus trzydzieści w przypadku narzutu. Obydwie te wartości są sobie równe i wynoszą dwadzieścia złotych. Tak więc zauważ, marża i narzut mają ten sam wynik, jeżeli chodzi o wartość kwotową, na przykład w złotówkach. Jeżeli chodzi o wartość procentową, a w taki sposób najczęściej są one wyrażane i komunikowane wśród przedsiębiorców i handlowców, to ta wartość jest inna, nie jest ta sama. Nie możemy mylić wartości procentowej marży z narzutem. Także im większa marża, tym większy zarobek. Pamiętaj, marża liczona jest od góry, czyli od kosztu sprzedaży danego produktu, a narzut liczony jest od dołu, czyli od kwoty zakupu danego produktu. Od zakupu naliczamy cenę, narzucamy, a od marży liczymy zarobek. Jest to dosyć skomplikowane i tych marż jest sporo, ponieważ jest marża brutto, marża netto, marża pierwszego stopnia, drugiego i tak dalej, i tak dalej. To nie są takie proste rzeczy, ale naprawdę warto znać różnicę pomiędzy tymi dwoma pojęciami, ponieważ w przyszłości, kiedy na przykład będziesz chciał podjąć współpracę z jakimś handlowcem, z jakąś firmą, która produkuje produkt X na przykład, to jeżeli ktoś Ci powie, że marża na danym produkcie wychodzi osiemdziesiąt procent i w ostatecznym rozrachunku się okaże, że ta osoba pomyliła marżę z narzutem i powiedziała, że narzut wynosi osiemdziesiąt procent, a marża wynosi kilka razy mniej albo kilkanaście procent mniej, no to wtedy ten zarobek i te ostateczne rozrachunki troszeczkę się będą rozbiegały pomiędzy tym, co ktoś myślał, a co ktoś powiedział. Więc uważajcie. Porada numer dwa i wskazówka. Jeżeli kiedykolwiek ktoś Ci powie, że marży na swoim produkcie ma na przykład sto osiemdziesiąt procent, to już w tym momencie powinna zapalić Ci się lampka, ponieważ marża nie może wynosić więcej niż sto procent.
Matematycznie jest to niemożliwe. Narzut jak najbardziej może wynosić sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięć tysięcy, trzy tysiące, ale marża nie może wynieść więcej niż sto procent, więc jeżeli ktoś Ci kiedykolwiek naprawdę powie, że marżę ma na poziomie dwustu procent, to znaczy, że myli ją z narzutem albo w ogóle nie wie, o czym mówi. Jakie mamy mniej więcej gdzieś przedziały marż w modelach sprzedaży w internecie? Dropshipping, tak jak powiedziałem kiedyś w odcinku, który wypuściłem dwa lub trzy tygodnie temu, który możecie znaleźć w tym miejscu tutaj, odnośnie dropshippingu, powiedziałem, że widełki marży w tym modelu biznesowym wahają się w przedziale od ośmiu do dwudziestu procent. W przypadku tradycyjnego e-handlu, czyli wtedy, kiedy coś kupujemy faktycznie na stanie i sprzedajemy później dalej w sieci, taka marża może wynosić od dwudziestu procent do nawet sześćdziesięciu procent. Najczęściej w przypadku własnej produkcji te marże są największe. Skąd to w ogóle wiemy? I tutaj będzie taka mała przypominajka, także ci, którzy śledzą mój kanał na bieżąco, będą o tym wiedzieli. Przez ostatnie siedem lat byłem właścicielem i założycielem firmy, która zajmowała się produkcją oraz sprzedażą internetową drewnianych zegarków i biżuterii z drewna. Kończąc powoli ten mój wykład, mam dla Ciebie ćwiczenie. Potraktuj to naprawdę bardzo poważnie, ponieważ nie ma niczego lepszego jak utrwalanie swojej wiedzy. Weź w tym momencie lub później kartkę, długopis, telefon i oblicz marżę i narzut dla następujących wartości. Wyobraź sobie, że kupujesz pluszaka. Ten pluszak kosztuje Cię w koszcie zakupu, tak, czyli to jest Twój zakup, dwadzieścia osiem złotych. Następnie tego pluszaka będziesz chciał sprzedawać za siedemdziesiąt dziewięć złotych. Napisz w komentarzu, jaką masz marżę na tym pluszaku i jaki masz narzut na tym przedmiocie. I uwaga, bądź uczciwy i nie patrz w komentarze. Jeżeli nie możesz się powstrzymać, po prostu zasłoń sobie ręką tego laptopa czy ten telefon komórkowy, w zależności od tego, gdzie oglądasz ten materiał. Zasłoń te komentarze, oblicz we własnym zakresie, gdzieś w domowym zaciszu, w pracy, gdziekolwiek, gdzie nie będziesz. Oblicz sobie tą marżę, oblicz sobie ten narzut i wpisz w komentarzu. Nie patrz na innych, zrób to po prostu dla siebie, aby utrwalić sobie tą wiedzę na podstawie działań matematycznych. Tak więc jeżeli interesują Cię pojęcia związane ze sklepem internetowym i ogólnie biznesem w sieci, zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, pozostawienia łapki i koniecznie komentarza związanego z ćwiczeniem. To jest bardzo, ale to bardzo ważne. Jeżeli interesujesz się e-commerce, chcesz interesować się e-commerce i chcesz tworzyć e-commerce, to ten kanał jest dla Ciebie. Do następnej środy. Pozdrawiam.